No dobra. Pierwszy fakt jest taki, że kolego rzuciło na ósemki i siódemki pięćdziesiąt T P. Druga rzecz jest taka, że kolega ma stoppingu i patrzy w ziemię. Jak coś, nie wiem, czy to jest celowe, ale tak się nie robi jak coś. Nie robi się tak. Masz zły obraz z kamery, tak się nie powinno patrzeć w ogóle. Nie wiem, czy to kwestia lagów, czy czego, kolega ma stoppingu. Ładnie leci w środek mu, co nie? Dobrze mu leci w środek. Nie masz wsparcia w ogóle, co nie? Jesteś sam. No to nie mogło wejść. Kolega jest sam, tam za bardzo z tyłu są sojusznicy. Na niego wyjadą, to ma problem, ale na razie się go boją. No i to są siódemki. Trochę za bardzo na Rambo. Dobra decyzja o cofnięciu. Dobra decyzja. Nie przebijesz. No, wiedziałem. Nawet nie trafiłeś. Tak, to nie dasz rady. Kolega kciuki nie podał niku wiadomości. No wiem, bo on tam za dużo znaków dał. Bo dał za dużo znaków, przez to mu zabrakło niku. Trzeba ograniczyć liczbę znaków. No to wtedy by zmieścił się nick. Zobaczę, zobaczę, ale na przyszłość no to niech, wiesz, nie daje nie wiadomo ile znaków, to wtedy się zmieści nick, no. Wtedy będzie łatwiej. Oj, ten gościu co odwala. Oj, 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 co on zrobił? Kolega bardzo mi się podoba. Świetnie tutaj utrudnia celowanie rywalom. Ja nie wiem, czy to jest kwestia, yy, wiecie, pingu, że tak dziwnie mierzy, kamerą rusza, bo strasznie nietypowo wygląda to patrzenie kamery, ale podoba mi się, że dobrze mierzy w czoło punkt.
Naprawdę, szczerze to poza kiepskim celowaniem w kołowca, bo w ogóle nie mierzysz, yy, tak powiem, przed niego. Może sobie nie zdajesz z tego sprawy, ale pocisk ma swoją prędkość. Pocisk leci, on nie, on nie teleportuje się w miejsce, w które ty mierzysz, on leci. I ty w ogóle nie bierzesz poprawki na jazdę kogoś. Przy, w przypadku tego kołowca, dwa razy mierzysz tam, gdzie on jest. On jedzie, a pocisk leci, więc mierzysz przed kołowca, a nie w kołowca. Poza tym dobrze gra kolega. Mierzy w czułe punkty, nie cwaniakuje, cofnął się tam po tym początku, gdzie zobaczył dwa czołgi. Dobrze gra, ale nie umie strzelać na odległość. Na razie tyle wychwyciłem. Tyle wychwyciłem. Trochę za nisko. Ale to jest normalne, że taki strzał może raz wejść z zero, to nie. Zbiornika bym nie, napra- nie naprawiał, bo yy, po prostu wiecie co, czy nie wiecie? Wiecie, że kolega ma gaśnicę. Ja bym nie wyjeżdżał bokiem. Błąd. Błąd. Kolega wyjechał, zobaczcie jak. Bokiem. Powinien obrócić czołg w prawo, wyjechać frontem, by nie przyjął tego strzału pewnie. A tak wyjechał bokiem, to słabo trochę. No to masz taki drugi poważny błąd, że tak wyjeżdżasz bokiem. On ci może w magazyn wtedy trafić. I znowu bokiem.
Alex podkreślenie Bąk, cześć Multi.
Ale teraz nie trafił przynajmniej. Teraz przynajmniej nie trafił.
Ocenisz konto i czy dodasz do klanu pod kampanię?
O, Bizonka.
Mam szansę na zdobycie czołgu z kampanii. Alex podkreślenie Bąk dwadzieścia pięć złotych.
Dobrze, Alex. Dobrze, panie Alex. Znowu nie mierzyłeś, yy, biorąc pod uwagę jego cofanie się. Trochę na farcie ten strzał, ja bym powiedział. Już się prawie schował, byś nie trafił. A jak wymierzyłbyś troszeczkę w prawo, byś miał większą szansę. No i teraz nie skupiłeś celownika nawet. Nie umiesz strzelać w ogóle na odległość. Prawa strona. Tak, dość szybko zareagował. Ja mam, wiadomo, łatwiej jako widz. Ja mam dużo łatwiej. Kolega bardzo słabo mierzy na odległości większe. To jest jego największy problem w tej bitwie. Szczerze tak. Jak oceniam tą bitwę, to, to bym najbardziej się przyczepił. Nie mierzy, uwzględniając prędkość. No i to wyjeżdżanie bokiem mi się nie podoba. Ale poza tym fajnie, fajnie. To bardzo bokiem. Liczę na ten bok, nie wiem czy... Że Lewandowski ma. Że pięćdziesiąt T P ma miękki bok.
Jakie błędy widzicie u kolegi? Macie jakieś błędy? Snajpa. Kika napisał z błędów. Ja mam dwa. Celowanie. No celowanie na większe odległości, bo bliska dobrze. Ej, co jak co, ale celować potrafi z bliska. Celować potrafi z bliska, dobrze mierzył w czułe punkty. Bliska wszystko ok. Na większych odległościach trochę brakowało umiejętności. Ping. Coś dzisiaj grałem na pingu stoi. Wiesz, nie jest wymówka. Jeżeli ktoś y, mierzy, nie trafia, bo ma ping, ale kolega nie mierzy w ogóle uwzględniając prędkość pojazdu. Za dużo H. No, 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 to faktycznie, to się zgodzę. dziesięć H za dużo, no. Bez sensu. Mogłoby mu zabraknąć pocisku. No tak z pięć H. cztery, pięć. cztery, pięć H. cztery, pięć, tak. Fintech, dziękuję za zostanie wspierającym szeregowym. Dla mnie chaotyczna bitwa, napisał Luktar. Znowu to bokiem wyjeżdżanie, co nie? Chyba zginie kolega, chyba zginie. Oj, chyba koniec. Ale tutaj. Nie strzel, nie strzel, nie strzelaj. Panie Fintech, może się pan nie orientuje, ale dopiero od poziomu sierżant może pan poprosić o ocenę konta i dodanie do klanu i powiedzenie, w co iść. Tym wyjeżdżaniem bokiem to kolega powinien pograć I S M siedem. No jakby kolega pograł I S M siedem, to wiesz, jakby skończył? <laughs> A ja wiem, o co ci chodzi. Żeby został wysadzany non-stop. I S M siedem człowiek nauczy się bardzo szybko, że wyjeżdżanie bokiem to jest kiepski pomysł. On tak często dostaje w magazyn wysadzenie. Przecież są te legendy, że w policzek I S M siedem to od razu magazyn, a jak strzela lodówka albo jak pancer, to od razu wysadzenie.
Kolega ten błąd popełniał regularnie. Powiem tak. Bitwa jest, jeżeli chodzi o wynik, bardzo fajna. Bardzo fajny wynik. Jeżeli chodzi o grę bliska, oceniam grę dobrze, poza wyjeżdżaniem bokiem. Na większe odległości bardzo słabo. Bardzo słabo na większe odległości. Także ogółem na plus, ale musisz ten, yy, wiesz, dwa elementy. Celowanie na większe odległości, wjeżdżanie bokiem. Opanować. Jak nie możesz wyjechać, bo nie, nie wytłumaczyliśmy chyba ci, co ty powinieneś robić, jak masz yy, taką sytuację, że na kogoś wyjechać. Robi się side scrapa. Side scrap, pokażę ci.